Piosenkę Artyści Kaczmarski dedykował Andrzejowi Wajdzie, realizującemu we Francji film Danton. Kaczmarski wspominał.
Napisałem wtedy Artystów, najbardziej otwarty tekst, w którym dystansuję się od tak zwanego środowiska artystycznego. Tekst ten kosztował mnie kilka przyjaźni, kilka znajomości, na pewno cennych, nie tylko ze względu na pozycję w świecie, ale również ze względu na kontakt z ludźmi sztuki, co jest zawsze twórcze.
Z piosenką Artyści wystąpi Matylda Eichhorn z klasy B3 przy akompaniamencie Michała Muszyńskiego z klasy A3.
Zaszczytami zaszczuci, obarczeni sławą, nie poznaliśmy strachu o skórę. Na paryskich parkietach salonowy gawot jeszcze jedną ma dla nas figurę. Niewidoczny fortepian gra taktownie Chopina, a narody współczują do wtóru. Ustawiając na biurkach w requiemach i trenach statuetki z białego marmuru. Taniec śmierci ominął i tak nieśmiertelnych znów dla waszej wiruje korzyści. Dobry anioł stróż paszport, cel spełnił naczelny, ocaleliśmy przecież artyści. Nami skrzydeł ramion na tle nie podcięto, nie wybito nam zębów ze szczęki. Bylebyśmy się wznieśli ponad ludzkie lamenty, poza bezmiar człowieczej udręki. Więc rozważnie, odważnie, z grymasem cierpienia pełen znaczeń uzbroimy się spokój. A jak brzmią w naszych ustach wymowne milczenia, a jak lśnią nam niechciane łzy wokół. Wszak spełniły się nasze proroctwa i wróżby, patrzcie żywi, a już między lity. Z wynajętych cokołów w barze głupim i próżnym już nie słychać milczenia zabitych. Oni nam bili brawo żywymi rękoma, chociaż cień nim osiadał na głowach, ale ręce umarłe na łańcuchach i łomach, a my tu teraz o nich ni słowa. Wiele słów się po prostu nie mieści we frazach, Adam druty, tortury, obozy, przesłuchania, rewizje, tłumy w ogniu i gazach, nazbyt bliskie męczeńskiej są pozy.
Może być, że niedługo, po śmierci za chwilę, kiedy tam znowu zmieni się władza, do wolnego już kraju, za ile, na ile naszych zwłok nikt nie będzie sprowadzał. Nawet to nas nie wzrusza, myśmy dawno wybrali, co na wierzbie płaczącej szczeni. Stać przy winie krewni będą czytali. Chciałbym spocząć na Père Lachaise.
Jan po prostu jest rusofil, antykomunista. Te słowa Jacka Kaczmarskiego w 1987 roku brzmiały dla jednych słuchaczy jak paradoks, dla innych jak objawienie.
Autor z zapałem tłumaczył teksty rosyjskie. Wśród nich była usłyszana na przywiezionej przez rodziców kasecie piosenka Czarne suchary. Pieśń obozowa, o której sile i autentyczności wspomniał jeszcze wiele lat później.
Piosenkę Czarne Suchary wykona Suzan Koc z klasy pierwszej D.
Piszę do ciebie z dalekiej północy, choć ciężko tutaj, ja nie tracę wiary. Znikąd nie mam teraz tu pomocy, więc przyślij chociaż czarnych mi sucharów. Znikąd nie mam teraz tu pomocy, więc przyślij chociaż czarnych mi sucharów. Nie proszę wcale o tłuste rarytasy, wczoraj przenieśli mnie do szpitala, a tam wszy i pcheł całe masy i tak brakuje czarnych mi sucharów. A tam wszy i pcheł całe masy i tak brakuje czarnych mi sucharów. Pójdź do sąsiada naszego Jegorki, on jest mi winien jeszcze rubli parę. Za 3 ruble kup ty mi machorki, a za resztę czarnych sucharów. Za 3 ruble kup ty mi machorki, a za resztę czarnych sucharów. A u Jegorki zachowuj się skromnie, a nuż objąć zechce ciebie stary. A gdy obejmie, nie zapomnij o mnie i nie zapomnij wysłać mi sucharów. Gdy obejmie, nie zapomnij o mnie i nie zapomnij wysłać mi sucharów. Tutaj kończę, całuję cię w czółko, czarnych sucharów wysłać trochę chciałem. Pamiętaj o mnie, moja mała pszczółko, całuję ciebie zawsze, twój Andrzej. Pamiętaj o mnie, moja mała pszczółko, całuję ciebie zawsze, twój Andrzej.
Piosenka Listy dotyczy kubańskiego poety Armando Valladaresa, więzionego przez Fidela Castro przez 23 lata, podczas gdy jego żona jeździła po świecie i usiłowała od ważnych postaci tego świata, prezydentów, premierów, sekretarzy, uzyskać deklarację pomocy w sprawie męża. Wtedy, gdy ta piosenka była pisana, wydawało się, że jej wysiłki pozostaną bezowocne. Niemniej we wrześniu 1982 roku Armando Valladares został zwolniony z więzienia. Piosenka ma więc charakter historyczny, mówi o sensie trwania i nadziei.
A teraz zapraszam na scenę absolwentkę naszego liceum. Piosenkę Listy zaśpiewa Alicja Sęk przy akompaniamencie własnym.
Szanowny panie prezydencie Francji, piszę w sprawie mego męża, poety, od lat 13 w pełnej izolacji, od lat 23 zamknięty w twierdzy. Siedzi przed murem w inwalidzkim wózku, coś po torturach w kręgosłupie zaszło. Był oskarżony o kontrrewolucję, a pan podobno zna Fidela Castro. Mąż mi pisał, że czuje się wolny i to jest prawda, jest i będzie ze mną. A ja po świecie błąkam się potworny i szukam kogoś, kto by się tym przejął. Szanowny panie prezydencie Stanów, piszę w sprawie mego męża, poety, od lat 23 izolowany, ma pojedynczą celę w ciężkiej twierdzy. Prezydent Francji nie mógł nic poradzić, a mąż mój cierpi za parę słów prawdy. I chyba wiedział, że prawda go zdradzi, ale nie sądził, że zdradzi go każdy. Pan się nie musi przejmować układem, proszę mi pomóc perswazją lub siłą. Mąż jest kaleką, marzeń nie ma żadnych, prócz tego byśmy wspólnie lat dożyli. Szanowny panie, pierwszy sekretarzu, piszę w sprawie mego męża, poety, od lat 23 podlega karze.